W taki sposób, że wystarczy tylko pobiegać i wybiegasz sobie te niedobre kalorie, wszystko jest w porządku.
A światem naukowym i organizacjami są następujące. Zobaczcie. No, zdziwicie się na pewno.
Nie znam takiego twardziela, który by przeciwstawił się i nie przyjął takiej nagrody finansowej od firmy mówiącej: słuchaj, Mateusz,
Bracia Rodzeń. Można pięknie żyć.
zapraszamy Ciebie do dołączenia do niesamowitej społeczności niezależnie myślącej i pięknie żyjącej, czyli BRTeam. Już 4 maja otwieramy drzwi i zapraszamy. Przygotowaliśmy specjalny dywan czerwony na Twoje przyjście.
Ale jak nie 4 maja, to później 5 listopad, dzień naszych urodzin. Co pół roku możesz tam wejść, także spokojnie. A BRTeam to przede wszystkim spotkania, to przede wszystkim energia, to przede wszystkim budowanie i potężny rozrost społeczności niezależnie myślących osób, którzy wiedzą, jak pięknie żyć.
BRTeam to spotkania rzeczywiście na żywo. Mamy już listę po całej Polsce miast, miejscowości, do których jeździmy, spotykamy się z Wami, analizujemy Wasze badania, patrzymy na nie, przybijamy sobie piąteczki i generalnie jest fajnie. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu.
BRTeam to także niezależne myślenie, przede wszystkim niezależne myślenie, tak jak ten artykuł, który mówi, w jaki sposób występują niebezpieczne powiązania między pieniędzmi firm produkujących jedzonko, a wynikami naukowymi badań, które przez to jedzonko są sponsorowane. No i niestety wnioski są bardzo smutne i przykre, no bo mówią ni mniej, ni więcej to, że im większy wpływ danego sponsora i producenta jedzonka, tym bardziej wyjdzie, że badanie opisujące dany produkt będzie korzystne dla danego sponsora.
No bo jak to wytłumaczyć, że na tych półkach, w tych sklepikach generalnie trudno, no trzeba się naszukać, żeby znaleźć produkt nietoksyczny. Tak, tak, nietoksyczny. To już jest przecież jasne ponad wszelką wątpliwość, że większość takich produktów, tych frykasów, tych przesłodzonych przekąseczek nie przysparza nic dobrego, totalnie nic dobrego, a mimo tego sprzedaje się to legalnie na półkach. Jeszcze to byłoby pół biedy, bo nic się nie stanie, jak raz czy drugi raz rzadko zjesz taki produkt, ale te produkty są sprzedawane i reklamowane jako zdrowe, często w taki sposób, że wystarczy tylko pobiegać i wybiegasz sobie te niedobre kalorie, wszystko jest w porządku.
I wszystko byłoby w porządku, gdyby się nie okazało, że większość chorób przewlekłych i problemów metabolicznych właśnie wynika z jedzenia tego jedzonka. Zobaczcie.
Przewlekłe choroby, takie jak choroby układu krążenia, nowotwory, cukrzyca typu drugiego, to te, które generują największą zachorowalność i śmiertelność na świecie. A ekspozycje żywieniowe są jednymi z kluczowych determinantów tych chorób. Z tego powodu przemysł spożywczy, świadomy kluczowej roli diety, wykazuje zainteresowanie finansowaniem projektów mających na celu zbadanie możliwych skutków produktów żywnościowych, co jest szczególnie interesujące w obecnych czasach w kontekście kryzysu finansów publicznych oraz publicznej służby zdrowia.
Czyli zobaczcie, generalnie to jest tak. Wiemy, że to, co jesz i pijesz, ma ogromne znaczenie i generalnie świat i konsumenci w tą stronę idą. Wobec tego trzeba szybko inwestować w to i w to, żeby te produkty miały potwierdzenie naukowe, że są żywnością zdrową, a przynajmniej nietoksyczną i można je spożywać. No, innej opcji już teraz nie ma.
Jednak interes przemysłu spożywczego nie ogranicza się tylko do postępu naukowego, ale także do korzyści handlowych, co może czasami prowadzić do konfliktów interesów ze względu na jego możliwy wpływ na badane tematy, politykę zdrowia publicznego w zakresie żywności lub m.in. wyniki i wnioski z badań naukowych, co już jasno wykazano w badaniach. Niektóre wpływowe media, np. New York Times, potępili wsparcie finansowe niektórych firm dla naukowców, instytucji lub organizacji.
Nie znam takiego twardziela, który by przeciwstawił się i nie przyjął takiej nagrody finansowej od firmy mówiącej: słuchaj Mateusz, weź ty mi tu zbadaj, jesteś naukowcem, w który jest mądrym gościem, masz tu 200 tysięcy, zbadaj ten produkt pod kątem przydatności i zdrowotności, tylko pamiętaj, my ten produkt sprzedajemy, fajnie jakby ci wyszło, że on raczej nie powoduje raka.
To jest jedno. Prawda jest też taka, że nowi naukowcy, nowe, młode, energetyczne organizmy, pistolety wchodzące na rynek zaraz są wyszukiwane przez headhunterów właśnie tych potężnych korporacji i całe działy tych firm po to, żeby wziąć i przechwycić ten inteligentny i błyskotliwy umysł do swojej stajni, a wtedy już sprytnymi technikami manipulacyjnymi i wywieraniem wpływu, no ten umysł już wtedy tańczy do tej muzyki, która jest grana z głośniczków Coca-Coli i McDonalda.
Pistolety. Chyba wziąć.
No, główne, jedne z takich charakterystycznych technik i konkretnych przykładów takiego połączenia między pieniążkami czy tą pęgą firm produkujących jedzonko, a światem naukowym i organizacjami są następujące. Zobaczcie, no zdziwicie się na pewno. Finansowanie przez Coca-Colę założycieli organizacji The Global Energy Balance Network w promowaniu aktywności fizycznej jako najskuteczniejszej metody kontrolowania kalorii, odwracając uwagę od spożycia napojów bezalkoholowych w profilaktyce otyłości. No i tu zróbmy tą przerwę, bo nad tym trzeba się skupić. Coca-Cola spowodowała, że całe społeczności, miliony osób na świecie biegają maratony,
Dziękujemy.
lecą na siłownię, skaczą do dźwięków głośnej muzyki, myśląc, że w ten sposób spalają kalorie i myśląc, że w ten sposób wprowadzają się w deficyt energetyczny, w deficyt kaloryczny.
Dziękujemy.
No to podziękujcie Coca-Coli i The Global Energy Balance Network, zostaliście zrobieni w balona.
<laughs> Wkręceni! To jest, jak to się mówi, to jest prank.
Mamy was, ale słuchajcie, na poważnie, my jesteśmy tutaj po to, żebyście już więcej w życiu nie dali się zrobić w bambuko i tłumaczymy wam te zależności między finansowaniem a pseudonauką, która z tego powstaje. Kolejny przykład to są e-maile od Monsanto ujawniające płatności dla naukowców w celu poprawy publicznego wizerunku modyfikacji genetycznej nasion. Ten temat jest nam mniej znany, ale chodzi tutaj o GMO, o modyfikowanie roślin. Tam byli przepłacani naukowcy, którzy no, pisali tak jak ci, którzy te pieniążki dali.
Generalnie masz myśleć inaczej niż jest w rzeczywistości. To takie są zasady.
No i chyba najbardziej taka znana, najbardziej nielubiana temat, więc cukier.
I lubiana.
Zobaczcie, no, wpłaty od przemysłu cukrowniczego dla naukowców w celu ukrycia negatywnych skutków cukru i obwinianie tłuszczów za globalną epidemię otyłości i cukrzycy. O tym ostatnim skandalu donosił także dziennik naukowy JAMA of Internal Medicine. No słuchajcie, no to jest klasyczny Matrix, słuchajcie, no już nie wiadomo, w co wierzyć. Przykład z cukrem jest klasyczny. No przecież wiele osób do dzisiaj jeszcze niestety ma wyprane mózgi i myślą, że cukier krzepi, że cukier jest źródłem szczęścia, że cukier jest źródłem radości, że dzieci bez cukru się nie rozwiną. Tymczasem cukier powoduje stłuszczenie wątroby i insulinooporność.
No ale przecież jak pójdziesz do dietetyka jednego z drugim, znowu ci strzeli kartką i dietą niskotłuszczową, używając argumentów sprzed 60 lat. Wtedy jeszcze byśmy wybaczyli, no bo wiecie, no nie za wiele wiadomo, ale teraz już ponad wszelką wątpliwość wiadomo, że tłuszcz, ten zdrowy, naturalny tłuszcz, no hello.
Tak jest. I słuchajcie, problem nie polega tylko na tych trzech konkretnych przykładach. Problem jest systemowy, problem jest ogólnoświatowy. Zobaczcie. Szkodliwy wpływ przemysłu spożywczego, a w szczególności głównych firm produkujących napoje bezalkoholowe, nie ogranicza się do anegdotycznych wydarzeń. Kilka przeglądów systematycznych dotyczących wpływu napojów bezalkoholowych na zdrowie przyniosło korzystne wyniki dla branży, która finansowała badania.
Co wykazano również w przeglądzie 5 analiz wyników 206 opublikowanych artykułów na temat wpływu spożywania napojów bezalkoholowych na zdrowie, z których aż 111 zdeklarowało otrzymanie dofinansowania z branży. Jednym z wniosków z przeglądu było to, że istniało istotne pozytywne powiązanie między faktem otrzymania dofinansowania a zakończeniem badania, co sugeruje brak wpływu napojów słodzonych cukrem na zdrowie.
A, czyli obojętne są, tak?
Mówiąc w skrócie,
Rozumiem. Znaczy nie rozumiem, ale przecież...
zobaczcie, w jaki sposób firmy czy sponsorzy danego badania mogą wpływać na wyniki tych badań. Dlaczego wy już, no wy wiecie, bo jesteście grupą niezależnie myślących osób, ale dlaczego większość ludzi nie wie, co myśleć, bo z telewizji jest przekaz właśnie taki. Poza możliwą integracją, ingerencją finansowania firm w proces badawczy poprzez, uwaga, generowanie hipotez, analiza i interpretacja wyników, niektóre badania wskazują, że można było manipulować wynikami przeglądów systematycznych na ten temat. W tym sensie w badaniu opartym na 17 przeglądach systematycznych zaobserwowano, że 6 z nich, które otrzymały fundusze od producentów napojów bezalkoholowych, stwierdziło, że nie ma wystarczających dowodów na poparcie pozytywnego związku między spożyciem napojów a przyrostem masy ciała lub otyłością, podczas gdy przeglądy bez funduszy branżowych wykazały, że spożywanie napojów słodkich było istotnie związane z większym przyrostem masy ciała.
I teraz co myśleć, jak się zachować, kiedy z jednej strony masz przekaz, że nie robisz sobie krzywdy, jest to obojętne dla twojego zdrowia i raczej ten przekaz usłyszysz, dlatego że za tym idzie,
Kasa.
a raczej nie usłyszysz tego przekazu niezależnego, za którym nie idzie aż tak dużo.
Pęgi.
Więc współczujemy Tobie, a z drugiej strony gratulujemy, że tu jesteś, niesamowita społeczności, niesamowity członku społeczności niezależnie myślącej, która nie da się zrobić w bambuko.
Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie szukali rozwiązań. Jednym z wzorów, które będziemy chcieli wprowadzić, powiem szeroko, na rynku wykładów i edukacji jest to, żeby wykładowcy i edukatorzy tacy jak my byli z daleka od jakichkolwiek powiązań finansowych od przemysłu. Dlatego też regularnie organizujemy warsztaty o zdrowiu. W 17 września 2022 potężna konferencja Można Pięknie Żyć, która jest wolna od jakiegokolwiek zewnętrznego finansowania. Finansujecie tą konferencję wy. Wy jesteście sponsorami i wy jesteście przemysłem naszej działalności.
Dziękujemy Wam za to.
To jest wszystko dla Was i Wy musicie mieć pewność, że wiedza, która idzie, nie jest pod naporem właśnie chociażby producentu tego czy tamtego napoju.
A w związku z tym możecie być pewni, że to, co usłyszycie, jest wiedzą niezależną, a nie wiedzą i nie wykładem, który został stworzony przez firmę, która chce, żebyś ty tam na fotelu myślała lub myślał, że to jest dobre, a w rzeczywistości jest do kitu.
Przejdźmy do wniosków zaraz przed kciukiem jeszcze, dlatego słuchajcie. Dlatego wpływ bezpośredniego finansowania na naukowców z przemysłu może być niebezpieczny i powodować stronniczość. Z tego powodu należy ustanowić przepisy, które bez ograniczania inicjatyw prywatnych pomogą w podjęciu jasnej decyzji, czy całkowicie unikać bezpośredniego finansowania przez tę branżę, jak to miało miejsce w przypadku przemysłu tytoniowego. No tam, słuchajcie, w momencie, kiedy branża tytoniowa przestała finansować badania naukowe, okazało się, że jednak papierosy powodują raka, że dowód jest miażdżący, że jednak nie można dawać papierosów dzieciom i że twój lekarz nie pali kameli, a jeżeli pali, jest po prostu niedouczony. No, rekomendujemy to samo w przemyśle i farmaceutycznym, i spożywczym.
Albo uzależniony.
Mateusz, poczekaj z tym kciukiem. Podsumowując, wszyscy prelegenci byli zgodni co do konieczności przeprowadzenia badań naukowych dotyczących żywności i zdrowia w sposób rygorystyczny i wysokiej jakości, niezależny od źródeł finansowania. W ten sposób można by wykryć uprzedzenia związane z finansowaniem przez przemysł spożywczy i ujawnić potencjalne nadużycia oraz wprowadzające w błąd lub błędne wyniki przyjęcia, które prowadzą do utraty wiarygodności badań w zakresie epidemiologii żywieniowej z powodu konfliktów interesów. Pieniądze przemysłu won, a tutaj jest niezależna nauka, twój kciuk i prosimy Was o subskrypcję, bo okazuje się, że prawie połowa z Was nie nacisnęło tego przycisku subskrypcji.
No to uwaga, uwaga, teraz wszyscy, którzy nas oglądacie, nie walcie w kciuka, walnijcie jak macie ochotę, ale zasubskrybujcie kanał. Tam jest takie coś czerwone, jest napisane subskrybuj. Prosimy, zasubskrybuj ten kanał po to, żeby inne osoby dowiedziały się i nie dały zrobić w bambuko i dołączyły do tej niesamowitej, niezależnie myślącej społeczności.